Ech, parę dni temu na swój kanał wrzuciłem film. Wróciliśmy do Krakowa po to, żeby sprawdzić nowo otwarte kebaby i porównać je do ostatniego hitu, czyli nowego kebaba Friza i Przemka Pro. Testowane były trzy lokale: Polenez, Arabia i Shawerma Klubhouse. Te dwie ostatnie uważam, że nieco się odkleiły, ale za największą odklejkę odpowiedzialna zdecydowanie jest Shawerma Klubhouse. Jak się pewnie domyślacie, ich kebab jakoś za specjalnie nie trafił w moje gusta. Pewnie gdyby było inaczej, to nie nagrywałbym takiego filmu. Pewnie, na pewno. Zanim pokażę wam, co wymyśliła Shawerma Klubhouse, przeanalizujmy sobie nasz materiał. Kolejny kebab jest to kebab Shawerma Klubhouse kebab. Podobno pychota, mnóstwo opinii, średnia super. Co to jest? Bomba klat, to jest mały?
Właśnie chyba zaszła pomyłka.
Woo.
Mówi pan tak, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć. Podchodzę.
siedemdziesiąt sześć?
Tak, siedemdziesiąt sześć, numerek taki miałem.
Tak jest.
I, i daję lufę, no ale nie zapakowaną. A ja patrzę na paragon, packaging. Za złoty pięćdziesiąt mam, czyli na wynos.
Packaging.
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 Że zapakowane. No i mówię, no halo, to zapakowane miało być. No i tak mi się wydaje, że to też nie jest small. Mięso mieszane.
O. Niezły, co?
Niezły, niezły.
Wołowo baranu dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, dobra cena. Uuu.
Niedobry.
Śmierdzi, zobacz.
To jest chyba przyprawienie.
Przyprawienie? No tak, no to nie jest, że śmierdzi, że jak nogi.
Ale czuję.
Ale <laughs> jest coś dziwnego, taki ziemisty, trawiasty jakiś taki. Dziwne to mięso. No nie wiem, czy takie w jamrze nie było. Placek niezły. Mnie to nie smakuje.
Też dość kwaśny.
Dla mnie to jest dzisiaj najgorszy kebab. Dużo gorszy od Arabii. Dobra cena, dobry placek i dla mnie plusy się kończą. Mamy to. Kebab, rolada, lawasz. Sami robią. Nice, bo dobry. Tak jak widzieliście, mięso naprawdę wygląda zajebiście w tym lokalu. Okazało się, że lawasze też robią sami. No lawasza pochwaliłem, bardzo dobry. Tu nie ma nic niedobrego. To po prostu jest inne. Nie nazwałbym tego kebabem. I to też kebabem się nie nazywa. To jest siorma. Ja wolę kebab niż siorma. Inne przyprawienie trochę. Ja jestem pewien, że to może wielu osobom smakować. I tak jest, widząc po opiniach. Tak samo było z jamrą. Po prostu mi nie wchodzi do końca.
Lawaszyk jest pyszny.
Tak.
Mięso też jest niezłe, ale jako cała kompozycja jest jakiś kurde dziwny.
Jak się pewnie domyślacie, albo słyszeliście już o tej dramie, o której uważam, że było wyjątkowo głośno, na X-ie miliony odsłon, punktem zaczepienia kebabowni było to, że powiedziałem, że kebab śmierdzi. Ale przecież ja nawet w filmie tłumaczę i mówię, że to nie jest taki zły smród, że ten kebab nie śmierdzi takim smrodem, jak na przykład komuś śmierdzą nogi. Tylko chodziło nam o przyprawienie i doszliśmy do wniosku z Mualanem, że chodzi właśnie o to i że to to nam tak śmierdziało. Ja nawet pochwaliłem ten kebab za rozmiar, za cenę i powiedziałem, że mięso w lokalu wygląda zajebiście. Kurwa. Wydaje mi się po prostu, że kebabownia nie była w stanie udźwignąć tego, że według mnie, czyli typka, który sobie jeździ i mówi, czy mu smakuje kebab, czy nie. Tak, bo ja nie jestem żadnym ekspertem, mimo że chyba oni mnie za takiego uważają, skoro aż tak przejęli się tym, co powiedziałem.
Po prostu nie byli w stanie udźwignąć tego, że tego dnia okazali się być najgorszym kebabem. Tak, bo jak jednego dnia testuję trzy kebaby, to jestem w stanie powiedzieć, który był najgorszy. I smaczny, naprawdę bardzo smaczny polenez, czy dobra, ale mało kebabowa Arabia była lepsza niż shawermaklubhouse. No i teraz tak, wjeżdża TikTok od shawermy, w którym informują o swojej nowości w menu, czyli kanapce, która w nazwie ma mój pseudonim.
Cześć wszystkim! Po wczorajszej recenzji od książulo, w której nazwał naszego kebaba śmierdzącym, postanowiliśmy podejść do sprawy z humorem. Przedstawiamy naszą nową, odważną kanapkę śmierdzący książulo. dwieście pięćdziesiąt gramów pysznego, śmierdzącego mięsa, chrupiące frytki, roztopiona mozzarella, świeże warzywa, w tym ulubiony ogórek kiszony, szalona mieszanka sosów to eksplozja smaku, której nie zapomnisz. Przyjdź i przekonaj się, o co tyle zapachu. Zapraszamy!
Z jednej strony mówią, że jest to żartobliwe podejście do tematu, a z drugiej w opisie tego posta, tego TikToka piszą coś o ataku na nich. I umówmy się, to, że nazywają mnie śmierdzącym, jakoś wcale to specjalnie mnie nie rusza, ale to, że próbują zarabiać na mojej ksywce, która, sorry, no jest kojarzona ze mną i nie ma tutaj wątpliwości, że chodzi o jakiegoś innego książula, wydaje mi się już troszeczkę nie w porządku. Zadzwoniłem aż do prawniczki, żeby się upewnić, no i oczywiście od razu rozwiała moje wszystkie wątpliwości, powiedziała, że śmiało mógłbym ich za to pozwać, zresztą nawet najpopularniejszy prawnik w Polsce nagrał o tym TikToka.
Książulowi nie spodobał się zapach jednego z krakowskich kebabów. W odpowiedzi lokal postanowił zadrwić sobie z twórcy, używając jego ksywki jako nazwy dania, tworząc kebaba śmierdzący książulo.
Przedstawiamy naszą nową, odważną kanapkę śmierdzący książulo.
Rozumiem emocje, bo z recenzji można być niezadowolonym.
Śmierdzi, zobacz.
To jest chyba przyprawienie.
Przyprawienie? No tak, no to nie jest, że śmierdzi, że jak nogi.
Ale czuję.
Ale nie możemy wykorzystywać czyjegoś nazwiska czy pseudonimu do naszej komercyjnej działalności, jeżeli nie mamy zgody tej osoby. Takie zachowanie może stanowić naruszenie dóbr osobistych. Książulo lokal mógłby pozwać, żądając usunięcia swojego pseudonimu z karty, czy nawet odszkodowania, czy zadośćuczynienia.
Tak jak już wiecie, jest to komercyjne wykorzystywanie mojego pseudonimu bez mojej zgody do zarabiania pieniędzy przez właśnie ten lokal. No a chyba jednak trochę ich zarobili, ponieważ Shawerma Klubhouse chwali się, że wprowadzenie tej kanapki, śmierdzący książulo, było wielkim sukcesem. Wiem, że też spora część osób twierdzi, że słowo książulo nie jest żadną nazwą własną i że jest po prostu używane w języku polskim. Tylko że mi się wydaje, że jest to mylone słowo książulo z księżulo. Księżulo to jest takie jakby zgrubienie, zdrobnienie, chuj w zasadzie od słowa ksiądz. No a tutaj serio jakby nie ma wątpliwości, że ten książulo to ten książulo. Ten, rozumiesz. Dodam jeszcze tylko, że właśnie pseudonim książulo zacząłem już jakiś czas temu rejestrować w urzędzie patentowym. Muala jest już zarejestrowane, to jest jeszcze w procesie. I teraz tak, szczerze, ja naprawdę jestem daleko, daleko od tego, żeby kogoś pozywać, żeby wchodzić z kimś na drogę prawną, żeby z kimś się szarpać. Naprawdę jestem mało konfliktowym człowiekiem, tak mi się przynajmniej wydaje. I mam inne swoje sprawy, mam jakieś tam swoje stresy i naprawdę mam co robić, nie chce mi się po prostu tego robić.
A mógłbym w sumie, może, może powinienem właśnie. Ewidentnie widać, że osoba, która jest odpowiedzialna za socjale lub, nie wiem, może jest to właścicielka tej szawermy, nie radzi sobie z krytyką i można to też zauważyć po tym, że znikają komentarze. Wszędzie u nich właśnie od kilku dni pod tymi dramowymi treściami. Nawet widziałem, że w opiniach na Google ktoś zwrócił im na to uwagę i jest to słabe. Słabe też jest to, jak reagują na przykład na komentarze, które mnie bezpośrednio obrażają. Ktoś pisze tak.
Jeśli chodzi o książula, to chuj z nim. Każdy, kto się zna na gastro, wie, że to żaden autorytet jak Gesslerowa. Ja muszę do was zawitać i spróbować kepsa, bo od dawna się zanoszę. Spokoju ducha życzę i sukcesu.
Shawermaklubhouse lubi to. Publicznie. Chuj z nim. Ktoś pisze tak.
Ten księżulo to zwykły pajac, tak jak Gesslerowa.
Good, good. Like. Udostępniam. Uważam, że pieniądze zarobione na tej świetnej kanapce z moją ksywką, która była tak wielkim sukcesem, warto by było przeznaczyć może na zatrudnienie jakiejś osoby do marketingu, bo ja rozumiem, nie lubicie mnie, jakby to już wiemy, chuj z nim, ale po prostu to jest kurwa obciach, żeby kebabownia w ten sposób się zachowywała. Bo ból dupy było słychać nawet w Bodrum, bo właśnie wróciłem z wakacji i byłem w luksusowym hotelu. Czemu o tym mówię? Bo kolejnym świetnym ruchem Shawermy Clubhouse było to oświadczenie.
Oświadczenie numer jeden. Ten pseudosławny, którego wszyscy oglądają i zasilają jego konto na YouTube, to niestety nieuczciwy gracz, który wysyła czytelne sygnały i niszczy innych. Kiedy usłyszałem, że księżulo obiecał jednemu z właścicieli, że po mojej wizycie będą u ciebie kolejki, to już wiedzieliśmy, o co chodzi. Atakują nas, bo mamy dobry produkt, wierzymy w siebie i nie boimy się, jak niektóre inne lokale, które wolą przeczekać i mieć nadzieję, że przetrwają. Osiągnęliśmy sukces bez jego recenzji. Myśleliśmy, że jest uczciwy, ale nie odpuszczę, gdy słyszę, że zarabia miliony na YouTube dzięki naszym widzom i ma współpracę z firmami jak Pepsi. Takie firmy powinny wybierać uczciwych ludzi, a nie udawanych ekspertów. A z drugiej strony przychodzi ktoś tylko po to, żeby zniszczyć czyjąś pracę, zdobyć więcej wyświetleń na YouTube i zarobić pieniądze, a potem pokazuje swoje zdjęcia w samolocie, drogim samochodzie czy luksusowym hotelu jak jakiś książę.
Więc tak, nigdy nikomu, żadnemu właścicielowi nie obiecywałem żadnych kolejek. Nigdy nie umawiamy się na filmy. W zasadzie nigdy nawet właściciel jakiegoś kebaba czy innej restauracji, jeśli nie robimy rezerwacji, a nawet jak ją robimy, to na inne dane, nie wie, że my wpadniemy tego dnia i będziemy nagrywać. Nigdy nie wziąłem kurwa żadnych pieniędzy za recenzję na YouTubie jedzenia, oprócz tej rolki z Papajsa, o której wiecie, o której już parę razy mówiłem, i oprócz reklamy pączków na tłusty czwartek dwa lata temu z Biedronką, co też było bez sensu, już nie robię takich rzeczy od dawna. To jest ogólnie kolejny jakby temat do pozwu, bo to bezpośrednio jest atak na moją autentyczność, jakąś tam uczciwość, rzetelność, o którą staram się dbać, robiąc te jebane filmiki o kebabach. Wątek o Pepsi też jest mocny. Nie wiem, czy wy wiecie, widzowie z YouTube'a, możecie nie wiedzieć, bo ta reklama wyszła jak na razie tylko na TikToku i na Instagramie, Ale tak, zostałem ambasadorem Pepsi. I to jest kolejny atak i myślę, że mógłbym powiedzieć, że jacyś potencjalni reklamodawcy mogliby chcieć się odwrócić od współpracy ze mną, skoro ta chujoza jest taka nieuczciwa i w ogóle nie płaci podatków. To to już jest kurwa hit. Nie wiem, mnie już to wszystko przytłacza, Maciek. I chyba nie będziemy już tego nagrywać. Samochody, luksusowe hotele, samoloty... Moment, moment. Samolotów <laughs> jeszcze kurwa mamy. Ale w sumie Walas namawia na uprawnienia. Spokojnie. Może to was zdziwi, ale ludzie nie przyjęli jakoś pozytywnie tego oświadczenia, co było widać po komentarzach, które bardzo szybko zostały usunięte, po czym w ogóle możliwość dodawania komentarzy pod tym oświadczeniem został całkowicie wyłączony przez Shawermaklubhouse, żeby koniec końców w ogóle usunąć oświadczenie. Usunęli oświadczenie. Nie wiem, czy to była jakaś chwila refleksji, czy to były... Ja nie wiem, kurwa, o co tu chodzi. Nie wiem. Ale najlepsze jest to, że pod tym oświadczeniem był jakiś tam komentarz i oni chyba tutaj sugerują, że ja nie płacę podatków. <laughs> Nie wiem, kurwa, jak to wywnioskowali i nie wiem, o co im chodzi. Po prostu chyba ta zazdrość takim przyćmiła przy... przy... Kurwa. Nie wiem, kurwa, jak mogli coś takiego wymyśleć. Ogólnie to jest tak, yy, płacę podatki. <laughs> Dziękuję. Nie wiem, czy wiecie, ale YouTube, jakby przelewy z YouTube'a przychodzą z Irlandii i mimo to, że jakby pracę teoretycznie, mi jeszcze jest ciężko nazywać YouTube pracą, mimo że nazwałbym to pracą, nieważne, to nie jest film o tym. To mimo, że to przychodzi z Irlandii, to płacę podatki w Polsce i płacę podatki w Polsce. I, i to kurwa nie małe. <laughs>
Płacę większe podatki niż myślałem o zarobkach.
Także ja nie wiem, czy to była chwila refleksji z ich strony, czy ktoś może im powiedział, słuchajcie, kurwa, jakiś znajomy, nie wiem, może jakiś z kebaba obok, trochę przegięliście kurwa pałkę. To już są naprawdę jakieś oszczerstwa, pomówienia i trochę jest to dziwne. Szczególnie patrząc na to, kurwa, że powiedziałem, że po prostu ten kebab mi do końca nie smakuje, ale że ogólnie ludzie go lubią i pochwaliłem parę rzeczy w nim. Mimo że oni to usunęli, to dużo osób to widziało i też wielu youtuberów komentary nagrało na ten temat filmy. W sumie chyba jeden albo dwóch. Kozi, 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 Kazi, ten co rano wrzuca codziennie tak.
Jednak wracamy do tego, ponieważ jak się okazuje, to w międzyczasie prawdopodobnie pojawiły się okoliczności, przez które osoby decyzyjne tego lokalu postanowiły wydać oświadczenie i to dość specyficzne.
I Influ News.
Ciekawe odpowiedzi można było również zobaczyć w odpowiedziach pod tym oświadczeniem. Tam można było odczuć pewnego rodzaju domysły, że książulo nie płaci podatków. Inni właściciele restauracji również nie, tylko autor profilu nieskazitelnie rozlicza się z fiskusem. Ciężko zrozumieć taką zmianę podejścia. Wygląda to tak, jakby wczoraj pani z marketingu miała dostęp do TikToka, a dziś właściciel, który nie gryzie się w język i próbuje dyskredytować twórczość youtubera.
No wiecie, no widzieliśmy to i ja też to widziałem i ja byłem na wakacjach i nie byłem na wakacjach, bo się stresowałem. Wy kurwa nawet nie wiecie, ile łup mi pokazał pulsu wtedy.
To jest ci mało? Mało ci?
Poważnie. Jak zobaczyłem te TikToki. W ogóle podobno ta kanapka była tak wielkim sukcesem, że inne kebabownie, właściciele innych kebabowni do nich dzwonili, słuchaj, i kurwa chcieli prawa do tej kanapki, żeby mogli sobie też u siebie taką kanapkę wprowadzić. W ogóle po tej rolce Prawo Marcina chyba troszeczkę się przestraszyli i zmienili nazwę kanapki na Smeli Ksia, Ksiapulo. Jakby nikt nie wie, o co chodzi. Teraz z- zmienimy na Ksiapulo, nie wiadomo, o co chodzi.
Po ogromnym sukcesie naszej kanapki Smeli Ksiapulo i licznych prośbach klientów o więcej mięsa, zdecydowaliśmy się zwiększyć porcję do trzystu gramów mięsa japrak. Zapraszamy Was serdecznie, żeby spróbować naszego smeli mięsa i oczywiście niezastąpionego smeli ksiapulo. Do zobaczenia i smacznego!
Strasznie dziadowskie zagrywki, takie miałkie, takie, takie... Tam się chyba komuś zagotowało po prostu. Ja nie wiem, ja się muszę położyć. Na koniec wisienka na torcie. Książulo kłamie, a Shawerma Klubhouse prowadzi śledztwo.
Wobec kurwa czego?
Na tym, <laughs> na tym też się kurwa wyłożyli. Dodali takiego screena, na którym widać zamówienie siedemdziesiąte szóste, to znaczy widać jakiś numer. I ostatnie dwie cyferki z tego numeru to jest siedemdziesiąt sześć. Bo Ziutek na filmie, jak przyniósł nam kebaba, to mówił siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć, że ktoś tak do niego mówił. Bomba klat, to jest mały?
Właśnie chyba zaszła pomyłka.
Uuu.
Mówi pan tak, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć. Podchodzę.
siedemdziesiąt sześć?
Tak, siedemdziesiąt sześć, numerek taki miałem.
Tak jest.
I, i daję lufę. No ale nie zapakowaną. Ja patrzę na paragon. Packaging. Za złoty pięćdziesiąt mam, czyli na wynos. Packaging.
Packaging. Ale tam w lokalu był chaos. Dostał kebaba, który miał być na wynos, nie na wynos. W międzyczasie ktoś krzyczał siedemdziesiąt sześć. I oni mu zapakowali tego kebaba chyba, albo nie, już nie pamiętam. Kurwa, to jest jakieś pojebane, o czym my gadamy w ogóle. I ja nie jestem w stanie przetworzyć tych wszystkich rzeczy w swojej głowie. I oni... Oni nawet mówili, że ja się nabijam z tego, bo ja tam powtarzałem po ziutku siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć. Oni uważali, że ja się nabijam z osoby, która w lokalu tak mówiła do ziutka, że mówiła tak, że takim jakby, że ja przedrzeźniam tą osobę. Że jej akcent. Tu chodzi o to, że tam było widać ten numer i też było widać godzinę, dziewiętnasta czternaście. I oni w ogóle sobie wymyślili, że to najpierw ja przyszedłem po kebaba, a potem wysłałem Ziutka po kebaba. A tak nie było, Ziutek był najpierw po kebaba, potem ja byłem po kebaba, rozumiesz? I oni się przyczepili tego siedemdziesiąt sześć, a to zamówienie było z dziewiętnastej czternaście. Ja o dziewiętnastej czternaście to już byłem czterdzieści minut drogi za Krakowem do Poznania jechaliśmy. I przypadkowo mam screena z Apple CarPlaya.
Kur... Już było dobrze! A już było dobrze!
Bo ja mam w telefonie taki coś, takie mam ustawione takie, że jak se zrobię, jak se kliknę dwa razy w tył telefonu palcem, to mi się robi screen, patrz. I czasami jak to jest włączone i sobie odrzucicie gdzieś telefon, odłożycie czy coś, albo źle złapiecie, to ten screen się robi. I mi się kurwa akurat wtedy zrobił. I ja wtedy już byłem daleko. A to jest niby zamówienie Ziutka, czyli teoretycznie według nich to było zamówienie złożone najpóźniej. A w ogóle tak nie było, rozumiecie to w ogóle co ja mówię? Bo ja już się gubię, kurwa, w tym.
Nie do końca, ale buja.
<laughs> I w tej historii chodziło o to, że ja kłamię, bo to zamówienie siedemdziesiąt sześć z godziny, z której w ogóle już nie było w tym mieście, to był kebab z samym kurczakiem za dwadzieścia siedem złotych. I że ja specjalnie u nich zamówiłem z samym kurczakiem, a wszędzie idzie mieszane, bo to jest akcja zaplanowana, zaplanowany atak na nich, kurwa to jest.
No bydle jesteś.
Jaka chujoza ten książulu. <laughs> Jak tego słucham, to naprawdę. Tylko że mamy mały problem, bo Ziutek za kebaba, którego zamówił, zamówił mieszany, mieszany, szorma mieszany, mieszany, mały, zapłacił tyle. A ja za swojego później zapłaciłem trzydzieści trzy, tyle. I to tylko dlatego, bo do kebaba dobrałem Fusti Mualanowi.
Poprosimy lawasza małego. Mhm. E, mieszane mięcho, mieszany sos na wynos. I poproszę jeszcze Fusti Zero.
Oni jeszcze tam coś gadali o cenie, że to jakby, że, że jest niemożliwe to, że jest niemożliwe. Ja już kurwa nie wiem. Ale oni stwierdzili, że to jest zaplanowany atak na nich i że najpierw ja byłem po kebaba, potem Ziutek był po kebaba i że zamówienie siedemdziesiąt sześć, bo tak usłyszał Ziutek i tak powtarzaliśmy, co w ogóle nie ma żadnego znaczenia, było z samym kurczakiem, ale nas już nie było wtedy w mieście. Także oni udowodnili, że ja kłamię, nie udowadniając nic. To jest jakaś bzdura. Oni oprócz tego screena z tym zamówieniem siedemdziesiąt sześć i z tym tam numerkiem zaznaczonym siedemdziesiąt sześć w, w, wśród tych innych cyfer, pokazali na story screeny, jak się świetnie sprzedaje ten Smelly Książulo, ta ich nowa zajebista kanapka. I tam był jakby numer zamówienia na dole i był też ten numerek, który pokazali przy tym udowodnieniu mi kłamstwa. I numerek, te dwie ostatnie cyfry z tego, z tego długiego nie zgadzały się z numerem zamówienia. Rozumiecie to? Trzeba karetkę tam wezwać chyba.
W pewnym amoku kilka jakby.
I do mnie, do mnie, do mnie, niedługo też przyjedzie. Montujemy właśnie ten film z Kubusiem, dosłownie chwilę przed premierą dzisiaj. Witam was bardzo serdecznie. I przecież skoro oni twierdzą, że Ziutek zamówił mi kebaba średniego, nie małego, już z kurczakiem, nie z kurczakiem, nie wiem, z czymś tam, to wychodzi na to, że jego średni kebab ważył czterysta dwadzieścia siedem gramów, a mój mały ważył czterysta osiemdziesiąt. Czyli to wychodzi na jakąś gigantyczną faworyzację w takim razie. Ja już chyba, ja już chyba, ja już zwariowałem chyba. Ja nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Nie wiem, o co tu chodzi. Uff, ja serio rzadko się odnoszę do takich rzeczy. Tak jak wiecie, no naprawdę dzieje się to rzadko, ale tutaj czułem, że muszę, bo jest zbyt dużo wątków. Tu się wydarzyło tyle przez te parę dni. Ja leżałem w Turcji i nie nadążałem tu wszystko notować, screenować. Bo albo coś za chwilę znikało, albo pojawiało się coś nowego, jakieś nowe oskarżenie, jakieś nowe w ogóle... Więc uznałem, że muszę. A najlepsze jest to, że naprawdę moim zdaniem ta opinia o ich kebabie nie była jakaś mocna, nie była mocno negatywna. Naprawdę nieraz, no trzeba to powiedzieć, niektóre lokale dostawały mocniej po dupie i nie reagowały w ten sposób. Niektóre lokale zachowały klasę albo odbiły to jakoś żartobliwie rzeczywiście, a nie mówimy, a my to potraktowaliśmy żartobliwie, ale ogólnie to chuj z nim, nie płaci podatków, zarabia miliony i ma luksusowy samochód. Kurwa. Ludzie kochane. Ja się nie wypowiedziałem źle o tym kebabie. To mnie najbardziej boli. Uczepili się tylko słowa, że śmierdzi, które chwilę później zostało wyjaśnione, że nie śmierdzi jak nogi, wiesz. Wiadomo, że to był taki stryczek lekki, ale k***a, lekki. Ja schudłem trzy kilo. Oh. Oni ogólnie nie lubią krytyki i to widać, bo usuwają komentarze, usuwają też podobne opinie na Google, tak ludzie piszą, blokują ludzi, którzy nie to, że ich jakoś cisną, tylko wyrazili swoje zdanie. Publikując cokolwiek w internecie, trzeba się tego nauczyć, trzeba mieć trochę wyjebane albo myśleć, co się robi, bo ja jestem zwykłym klientem, tak jak każdy z was, tylko że... No dobra, tylko że... Dobra, okej, no tylko że moją opinię jakimś trafem, jakimś cudem ogląda parę milionów osób, ale no... No ale to... to... No nie wiem, no. Przecież ja nie idę, nie mówię, nie jemy tu, jeść, nie idziemy, chuj nimi. Nie robię tak. Tu nie pójdę, wy też macie nie chodzić. Nie. Wszystko jest moim subiektywnym zdaniem i ogólnie jest to w pełni legalne w tym kraju. Jeszcze. Jakbym naprawdę podżegał do jakiejś nienawiści albo bojkotował ich lokal i tak dalej, i tak dalej, wjeżdżał na grubo, robił, to by było brzydkie. To by było nie w porządku. Ale tak to naprawdę nie rozumiem, o co ta afera. Uważam, że po prostu trochę przegięli pałkę. Co tak pachnie? Ulala, my będziemy tu jeść?
Coś, coś teraz, coś skosztujemy.
Co to jest?
Mac and cheese.
Uuu.
A, no i jeszcze Arabia, ale tu już krócej, spokojnie. Kebab ogólnie oceniony na smaczny. Powiedzieliśmy, że jest smaczny. Co prawda przyprawienie do końca według mnie nie było kebabowe. Przyprawienie w tym kebabie nie do końca kojarzyło mi się z klasycznym dla mnie kebabem.
Mm, niezła pasta, nie jest aż tak agresywna, jakby mogła być, ale dobra. Fajny lawasz, lekko mam wrażenie natłuszczony. Sprawia wrażenie takiego trochę ciągnącego się naleśnika, lubię takie. Podoba mi się, jest cienki też. Wołowinka w płatach, delikatna. Myślałem, że skoro to syryjski kebab, to będzie to jakoś dziwnie przyprawione, wiesz, jakoś inaczej. Ale nie, tradycyjna wołowina bym powiedział. Papryka to jest to, czym ten kebab się wyróżnia na pewno, bo w tej właśnie wersji klasycznej w lawaszu, oprócz sałaty, oprócz pomidora, oprócz ogórka kiszonego, który tu jest, który doceniam, bo lubię, no jest jeszcze papryka. Dla mnie dodatek zbędny, nie przepadam, ale nawet nawet jakoś się to komponuje. Całkiem niezłe sosy, ponieważ ten ostry tutaj rzeczywiście zaczyna działać, rozgrzewa. Kurde, taki delikatny wrapik. Sprawia wrażenie w ogóle lekkiego kebaba. No może gdyby nie ta pasta na początku, chociaż ona też nie była jakaś super ciężka, tłusta, nie była słona, była bardzo delikatna. W ogóle ten kebab jest delikatny, ale kąsa ostry sos. Kurde, powiedziałbym, że to jest smaczne. Nie wróciłbym raczej za ten hajs. Nie traktowałbym tego jako normalny kebab, po prostu jako smaczny wrap, mięsny smaczny wrap. No ale jeśli chodzi o to w tym filmie, żeby powiedzieć, czy Fris jest lepszy, czy to, no to powiedziałbym, że Fris.
I dlatego powiedziałem, że jest to smaczne. Bardziej nazwałbym to wrapem, ale jest to smaczne. Taka ogólnie była ocena. Też był zarzut taki z mojej strony, że troszeczkę zawyżona cena, bo on tam trzydzieści chyba pięć czy trzydzieści sześć złotych, już przepraszam, nie pamiętam, chyba trzydzieści pięć. No wiecie, przez ostatnie dwa lata zjadłem prawdopodobnie około siedemset kebabów, więc mogę sobie porównać i przypomnieć, że skoro w innym lokalu jadłem trochę tańszego kebaba, ale dla mnie smaczniejszego kebaba, no to mogę powiedzieć, że po prostu ten według mnie jest trochę za drogi. No i to powiedziałem. Kebabownia na to tak.
Sos. Kurde, powiedziałbym, że to jest smaczne. Nie wróciłbym raczej za ten hajs. Nie traktowałbym tego jako normalny kebab, po prostu jako smaczny wrap.
Smaczny wrap, o wow, no to chodź z nami do kuchni. Człowiek się zastanawia, czy my naprawdę żyjemy jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku? Ale okej, weźmy kalkulator. Mięso, czterdzieści dziewięć złotych za kilogram, nie mrożonka, nie z worka, świeży kraftowy produkt, marynowany, gotowy, robiony ręcznie, to nie jest kebab z drukarki trójwymiarowej. Do tego dodaj prąd, nie z bajki. Gaz też nie z pustyni. Ludzie, kucharze, nie duchy i na pewno nie pracują za lajki. I podatek, wiadomo, ten zawsze ciepły. No i cennik bajkowy kończy się przy kasie fiskalnej. To teraz może edukacja szybka. Kebab to ogólne określenie dań z mięsa w wersji narożnie, na przykład doner gyros, shawarma, lub na patyku, na przykład shish kebab. Shawarma to konkretna wersja kebaba z Bliskiego Wschodu, bardzo aromatyczna. Wrap mięsny to bardziej nowoczesne zachodnie podejście. Mniej tradycyjne przyprawy, większa dowolność w składnikach. No trzeba choć raz w życiu coś przeczytać poza paragonem. Google zna różnicę, ty też możesz.
No ogólnie ludzie nie byli zachwyceni tymi filmikami. Dlatego też Arabia zdecydowała się wyłączyć komentarze, zastosować cenzurę i zamknąć komentującym usta. Druga ich odpowiedź, drugi filmik dotyczył tego, że powiedziałem, że dla mnie to jest smaczne, ale że to do końca nie jest kebab. Chociaż chyba nawet dokładnie powiedziałem smaczny wrap, ale nie kebab. Sami robimy. Bułka sami robimy, lawasz sami robimy, mięso sami robimy, sosy sami robimy, warzywa sami hodujemy.
I jeszcze ręce sami myjemy. Szok, nie? No i poleciało. Film o smaczny wrap. Niektórzy poczuli się, jakby im ktoś kebaba z ręki wyrwał. Dziękujemy za każdy komentarz, bo jak ludzie się kłócą o jedzenie, to znaczy, że jedzenie ma znaczenie. Nie chcemy nikogo obrażać. My bronimy tego, co robimy. Jesteśmy częścią historii kebaba w Polsce. Tylko szkoda, że influencer nawet nie przeczytał naszego menu. Ten za trzydzieści pięć złotych to tylko jedna z naszych opcji. Mamy też wrapy za osiemnaście złotych. I tak, to też kraft. Przychodzi król kebaba.
Smaczny, ale nie kebab.
Ale to mi się tak nie kojarzy z kebabem, a jednak ten kanał opiera się na kebabach.
To nie kebab? Może i nie. Ale sprawdźmy, co na to ludzie z ulicy.
Razie pan zgodę, ale nie będzie pana widać. Proszę zgadnąć, co to jest.
Myślę, że to jest kebab.
Kebab. To jest kebab, nie?
Mm. Kebab. No i tutaj chcieli mnie uszczypnąć, że w sumie wrap to, że, że to nie jest wrap, tylko właśnie kebab, że... Też powiedzieli, że youtuber król kebaba przychodzi i nawet nie przeczytał do końca ich menu. My tam zamówiliśmy kebab, który nazywał się Classic. I bardzo ładnie to skwitował jakiś jeden z komentujących na Instagramie. Napisał, że skoro wasz kebab Classic w menu wcale nie jest Classic, tylko jest z czymś tam innym niż ogólnie kojarzy się pozycja Classic, no to jest jakby ich problem. No to jakoś tam fajnie opisał, żeby nie, nie dawać ludziom za bardzo przestrzeni, żeby musieli się zastanawiać nad takimi rzeczami prostymi, rozumiesz? No i powiedzieli, że mają w menu jakieś tam wrapy nawet po osiemnaście złotych, czyli jednak mają wrapy. Ciekaw jestem bardzo, że te ich wrapy dużo różnią się od tych kebabów, które właśnie tymi wrapami nie są, bo ja powiedziałem, że to jest wrap, nie kebab. Może kiedyś wpadniemy i spróbujemy. Na koniec jeszcze zrobili sondę, podeszli do paru osób, dali im kebaba, kazali im rozwinąć i powiedzieć, co to jest. Jak pan myśli, co to jest? No i ktoś tam to rozwija, mówi kebab. No tak, to był kebab. Popełniłem bardzo duży błąd, że powiedziałem, że dla mnie to jest bardziej mięsny wrap. Najwidoczniej. Tym razem zostawili komentarze, nie usunęli ich. Brawo. Podoba mi się to. Czy to jest ten popisowy mac and cheese?
Tak można to nazwać.
Okej.
Jedziemy z tym do pieca.
Tak jest.
Zapiekarą. E, voilà.
Dobre, ale śmierdzi.